W ostatnich miesiącach, właściwie w ostatnich latach.
To miejsce jest też zupełnie wyjątkowe i będzie wyjątkowe, bardzo nam jako miastu potrzebne. Szanowni Państwo, to to miejsce stało się drugim domem przez jakiś czas dla wszystkich tych, którzy ucierpieli w tej katastrofie, która zdarzyła się na ulicy Głębokiej w wybuchu kamienicy. To tutaj znaleźli schronienie, to tutaj mieli zapewnione i wyżywienie, i ten pobyt przez czas, kiedy przygotowywaliśmy dla nich miejsca zastępcze czy też docelowe zamieszkania. To jest też to miejsce, które bardzo poważnie traktujemy jako miejsce takie, które dla mieszkańców Cieszyna i powiatu cieszyńskiego będzie też miejscem schronienia. Mam nadzieję, że nigdy nie stanie się tak, że będzie miejscem schronienia dla tych, którzy będą musieli uciekać przed jakimś konfliktem zbrojnym, ale to też jest coś, o czym bardzo poważnie myślimy. Jest to miejsce na szczęście w tej chwili rozbrzmiewające raczej zadowolonymi głosami. Oczywiście współpraca ze szkołą podstawową numer 5, gdzie tutaj odbywają się lekcje WF-u, ale też to, co tutaj podkreślał pan dyrektor, szkoła Szybińskiego, która ma bliziutko koszary, które widzimy z dawne koszary, które widzimy z okien, i oczywiście miejsce również obecnie WOT-u, siedziby WOT-u w Cieszynie. Myślę, że te wszystkie elementy nam tutaj bardzo fajnie grają, a dzisiaj Państwo, ponieważ pan dyrektor bardzo skromnie opowiadał o tym, co tutaj mamy, ale będziecie mieli okazję zobaczyć, że rzeczywiście to schronisko ma odpowiedni poziom. To nie jest schronisko, którego byśmy się w jakikolwiek sposób wstydzili. Jest nowoczesne, jest dostosowane, jest wyremontowane, więc ja tutaj składam serdeczne gratulacje wszystkim pracownikom, panu dyrektorowi i dziękuję za to, że dbacie o to miejsce. No i mam nadzieję, że w kolejnych latach będziemy to miejsce jeszcze mogli rozwijać, bo wiem, że potrzeb remontowych to nam starczy na 100 lat do przodu i nie tylko na 90 do tyłu. Także Szanowni Państwo, jeszcze raz Państwa bardzo serdecznie witam w mieście Cieszyn, tym, którzy nas tutaj odwiedzili, wszystkim tym, którzy zechcieli przyjąć zaproszenie pana dyrektora. Również dziękuję za przybycie i mam nadzieję, że zobaczymy tutaj też kawałek takiej historii, o której może nie wszyscy wiemy, nie wszyscy sobie zdajemy sprawę. Myślę, że jest to bardzo ciekawe miejsce. Zastanawialiśmy Się z panem dyrektorem, czy zrobić paradę wojskową. Wpisywałoby się to w obchody. Ja wczoraj składałam kwiaty pod pomnikiem ofiar Katynia po czeskiej stronie, więc widziałam też, że szkoły już śpiewały wczoraj hymn dla Niepodległej, więc jakby całość uroczystości wpisuje się w taki dłuższy okres świętowania naszego Narodowego Święta Odzyskania Niepodległości. Myślę, że dobrze przy tej okazji przypomnieć sobie też tą historię, która jest związana z tym niesamowitym budynkiem, z niesamowitą architekturą. Szanowni Państwo, wszystkiego dobrego i dobrego świętowania dzisiaj.